Mój absolutnie ulubiony prorok dzisiaj, człowiek, który robi wszystko na odwrót. Witajcie, drodzy spiżarnianie, witaj Joanno.
Witaj, Przemo. Ja również go bardzo lubię, ale za to, że on nie udaje.
Oj nie. <laughs> Słuchajcie, mówimy oczywiście w, o proroku Jonaszu um, i spotyka, spotykać się będziemy z nim, to teraz, teraz uwaga, spoileruję, nie tylko dzisiaj, bo jest um, kilka czytań z, z jego, no właśnie, z jego przygód, ale dzisiaj zaczynamy te, te spotkania. To co, wchodzimy do słowa, bo długie jest dzisiaj. Z góry was przepraszam za to, że taka malutka czcionka jest na ekranie, jeżeli macie małe ekrany, no ale się nie dało tego inaczej, e, inaczej zrobić. A czytanie jest z Księgi Jonasza z pierwszego rozdziału, e, od wersetu pierwszego do rozdziału drugiego, werset pierwszy i jedenasty. Pan skierował do Jonasza, syna Amitaja, te słowa: Wstań, idź do Niniwy, wielkiego miasta, i upomnij ją, albowiem nieprawość jej dotarła przed moje oblicze. A Jonasz wstał, aby uciec do Tarszisz przed Panem. Zszedł do Jafy, znalazł okręt płynący do Tarszisz, uiścił należną opłatę i wsiadł na niego, by udać się nim do Tarszisz daleko od Pana. Ale Pan zesłał na morze gwałtowny wiatr i nastała wielka burza na morzu, tak że okrętowi groziło rozbicie. Przerazili się więc żeglarze i każdy wołał do swego bóstwa. Wyrzucili do morza ładunek, który był na okręcie, by uczynić go lżejszym. Jonasz zaś zszedł w głąb wnętrza okrętu, położył się i twardo zasnął. Przystąpił więc do niego dowódca żeglarzy i rzekł mu: dlaczego ty śpisz? Wstań, wołaj do twego Boga. Może przypomni sobie Bóg o nas i nie zginiemy. Mówili też żeglarze jeden do drugiego: chodźcie, rzućmy losy, a dowiemy się, z czyjego to powodu nieszczęście spadło na nas. I rzucili losy, a los padł na Jonasza. Rzekli więc do niego: powiedz nam, z jakiego powodu ta klęska przyszła na nas? Jaki jest twój zawód, skąd pochodzisz, jaki jest twój kraj? Z jakiego jesteś narodu? A on im odpowiedział: jestem Hebrajczykiem i czczę Pana Boga nieba, który stworzył morze i ląd. Wtedy wielki strach zdjął mężów i rzekli do niego: co ty uczyniłeś? Albowiem wiedzieli mężowie, że on ucieka przed Panem, bo im, bo im to powiedział. I zapytali go: co powinniśmy ci uczynić, aby morze przestało się burzyć dokoła nas? Fale bowiem w dalszym ciągu się podnosiły. Odpowiedział im: weźcie mnie i rzućcie w morze, a przestaną się burzyć wody przeciw wam, ponieważ wiem, że z mojego powodu tak wielka burza przeciw wam powstała.
Ludzie ci wiosłując usiłowali zawrócić ku lądowi, ale nie mogli, bo morze coraz silniej się burzyło przeciw nim. Wołali więc do Pana i mówili: O Panie, prosimy, nie pozwól nam zginąć z powodu życia tego człowieka i nie obciążaj nas odpowiedzialnością za krew niewinną, albowiem Ty jesteś Panem i jak Ci się podoba, tak uczynisz. I wzięli Jonasza i wrzucili go w morze, a ono przestało się srożyć. Ogarnęła wtedy tych ludzi bojaźń przed Panem. Złożyli Panu ofiarę i uczynili śluby. Pan zesłał wielką rybę, aby połknęła Jonasza. I był Jonasz we wnętrznościach ryby trzy dni i trzy noce. Pan nakazał rybie i wyrzuciła Jonasza na ląd. Amen. Zanim pójdziemy gdziekolwiek, jedno pytanie geograficzne. Tarszisz, co to jest? Gdzie to jest w ogóle? Dokąd on, się, dokąd on uciekał?
Jest kilka koncepcji, ale taka najbardziej jakby przyjmowana to jest, są okolice, to jest terytorium Półwyspu Iberyjskiego, czyli Hiszpania.
Mm.
Trochę taki, um, taki paradygmat w odległości, tak? Taki ekwiwalent.
To dokładnie w, dru- w drugą stronę, tak?
Tak, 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 tak.
<laughs> Byle dalej.
Właśnie na tym polega cały, cały hit.
Mhm.
Myślę, że tutaj naj, najważniejsze w takim pierwszym rozpoznaniu, żebyśmy w ogóle mieli dobry start do tej księgi, jest to, że Pan Bóg mówi: wstań, idź do Niniwy i wielkiego miasta i, i teraz warto zwrócić uwagę na te słowa, i mów do nich, czy krzycz do nich, jakkolwiek tam, e, czy nad nimi, w odniesieniu do nich, e, że podniosła się między nimi a mną, mówi Pan Bóg, podniosło się między nimi a mną ich zło.
Bo to chyba warto, warto wyjaśnić, kim ci Niniwici e, byli, bo to, to jest chyba hit w ogóle, nie?
Czyli tak, tylko chodzi, nie chodzi o to, idź ich upomnij, bo ich nieprawość dotarła przed moje oblicze, czyli słyszałem o nich, że robią źle.
Mhm. Mhm.
Tylko Pan Bóg mówi, między nimi a mną oni postawili swoje zło, oni mnie nie widzą.
Mhm.
Idź im to powiedz. Problem, z którym spotykamy się dalej, związany jest z faktem, kim są Niniwici.
No właśnie.
Bo tu intencja Pana Boga, nie mam z nimi kontaktu, bo oni postawili swoje zło. Ta kupa, wielka kupa między Bogiem a nimi. Ale Niniwici są mieszkańcami stolicy Asyrii. Asyria jest mocarstwem, które pierwsze najechało na Królestwo Północne, czyli na Izraela i zżarło je Dokonując wysiedlenia większości mieszkańców, z wyjątkiem tych warstw bezrolnych, które miały zajmować się ziemią, wysiedleniem w okolice właśnie swojej stolicy. I to jest trauma nie z tej ziemi, to są okolice siedemset dwudziestego drugiego roku przed naszą erą. Doświadczenie totalnego, dla mentalności Żydów to jest totalne zniszczenie, dlatego że to jest wykotwiczenie z tego, co jest nasze, jakby co stanowi naszą tożsamość. Też mnóstwo pytań o Pana Boga i tak dalej. I kolejna rzecz, Niniwa słynie z tortur.
Mhm.
Do dzisiaj studiowanie zapisków um, sumeryjskich czy babilońskich i tych z okolic Niniwy, czy w z biblioteki.
Mhm.
W Niniwie znajdowała się ogromna biblioteka, stąd też mamy dostęp do tych, do tych zapisków. To przeraża. To nawet Chińczycy takich rzeczy nie wymyślili. Więc to było, to była rzeczywistość, która słynęła z okrucieństwa. Dlatego Jonasz mówi, nie pójdę do nich. Znaczy w sensie nie mówi, tylko pokazuje. Do wrogów nie.
Wiecie, bo my czasami mamy takie heheszki z tego Jonasza, nie? Że on tak przed tym Panem Bogiem ucieka, to taki wygląda taki strasznie dziecinnie. Ale gdyby tak sprowadzić do naszych realiów, to by sobie trzeba wyobrazić sytuację, nie wiem, z okresu drugiej wojny światowej. Teraz jest, masz proroka, który słyszy, idź do Berlina. Jak i w, w roku czterdziestym głoś nawrócenie Niemcom, albo idź do Moskwy i teraz w czasie, kiedy naszych wysyłają na Syberię albo mordują tysiącami i milionami, idź do Moskwy i teraz, bo, bo tutaj wielkie zło wyrosło między mną a wami, a ty głoś im nawrócenie.
Tak.
No to rozumiecie, że tu jest pewien, pewna blokada taka emocjonalna przynajmniej.
Tak. Tak. I to nie chodzi głoś im nawrócenie, tylko tak i powiedz, że ja chcę się z nimi skontaktować, że ja chcę bliskości z nimi. Rozumiecie? Głosim nawrócenie to pokaż, że jesteś większy, tak, że ty, się, ty jesteś nawrócony, ble, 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 to jeszcze tak.
No tak, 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 tak. Zaraz do tego dojdziemy, bo to jest tak. <laughs>
Tak, ale tu chodzi o to, Pan Bóg mówi, ja chcę bliskości z nimi i ci im powiedz, że oni mnie nie widzą, a ja chcę bliskości z nimi. Nie pokazuj im, kim ty jesteś i tak dalej, że jesteś lepszy. Więc postaraj się o to, żeby oni spotkali mnie. O, nigdy w życiu, prawda? Bo ty im będziesz błogosławił i tak dalej. I teraz nie mamy Jonasza, który mówi Bogu nie, tylko mamy Jonasza, który ruszył się i obrał ten sam kierunek, tylko zwrot przeciwny. Prawda?
Tak.
Li i jedynie. I teraz oczy jak najszybciej. Mamy do czynienia ze statkiem, żeby było szybko od razu, co tekst hebrajski nam mówi, że Jonasz, ta należna opłata to była opłata za to, żeby statek ruszył, czyli on zapłacił za wszystkich pasażerów, których jeszcze nie było, którzy by byli konieczni, żeby statek ruszył.
O.
Chodziło o to, żeby w tym momencie odbić. Żeby już nie czekać. Bo to nie, statki nie odpływały wtedy, kiedy była wyznaczona godzina, tylko odpływały te pasażery, te, które zabierały pasażerów wtedy, kiedy się wypełniła liczba ludzi. Daleko od Pana. Tak? I teraz mamy burzę i dzieje się coś fenomenalnego. Mamy żeglarzy, którzy wołają do swoich bóstw i mamy Jonasza, który leży i śpi. I żeglarze, którzy wołają do swoich bóstw, szturchają Jonasza, czemu ty nie wzywasz swojego Boga? Po czym nie pytają go, co ty jesteś, tylko uważają, że to jest normalne, że jak jest zagrożenie, to wszyscy wzywają Boga, bo nie wiedzą sobie jak poradzić, bo tego nie ogarniesz. I jak dowiadują się z losów, i to nie jest żadne przestępstwo, tak, bo wiele starożytność jakby, kiedy nie wie co, to przez pytania zamknięte. Pyta Boga, pyta bóstwa. A to jest ciekawe, bo za chwileczkę usłyszymy. E, oni mówią, co, kim ty jesteś, a on mówi, e, ja jestem Hebrajczykiem e, i e, bojaźnią Bożą, czy jakby takim respektem darzę e, e, Jahwe Elohenu.
Hmm.
Super, co nie? Mówię, to kurka, czemu się nie modlisz? I teraz oni mu, oni e, za chwileczkę wołają do Jahwe i mówią, Jahwe, nie dozwól nam zginąć z powodu życia tego człowieka. A on mówi, ja, dam, ja jestem Hebrajczykiem, czczę Boga niebios, ale z nim nie gadam. Nie gada z Panem Bogiem. On jest teologiem, zrobił wykład. Koniec. On świetnie ci powie o Bogu, ale z nim nie. Co powinniśmy ci zrobić? Wrzućcie mnie w morze. Oni, tak, oni rozmawiają z Jahwe, oni go ewangelizują.
Wszystko doskonale wie. Wie, wie, wie wszystko. Mhm.
On mówi, ja znam, ja mam wiedzę. No i co ci z tego?
Mhm.
Co nie, jeżeli nie masz kontaktu. Ale to nie chodzi o to, ja czuję Pana Boga. Tylko chodzi o to, że nie rozmawiam z Nim, tak? I co robi Pan Bóg? Pan Bóg mówi, pa, do zobaczenia kiedyś tam. Pan Bóg, który wysyła system ratunkowy. Pan Bóg, który mówi, nie jest to przeszkodą, bo to jest bardzo ważne, że jesteś prawdziwy. Ale jednocześnie zależy mi na tobie i na nich. I na tych żeglarzach i wszystko, wszystko. Jest ryba, ryba jest pokazaniem nam, że ta przestrzeń morza, która miała być przestrzenią śmierci, dla Boga nie jest żadną przestrzenią śmierci. Bóg tam tak samo działa. I myślę, że to warto sobie przełożyć w głowie. Ta przestrzeń, w której lądujesz, jak już powiedziałeś Bogu nie i sobie i niech cię wrzucą, niech ci się coś stanie, niech ci coś tam. I nagle Pan Bóg cię tam, w tych okolicznościach, które powiedziałeś, tak, niech tak będzie, ja chcę ze sobą skończyć, ble, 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 ble. I Pan Bóg cię tam ratuje.
Mhm.
I wypluje cię za chwileczkę na ląd z powrotem i będzie powtórka z rozrywki. Ale w środku tych okoliczności Jonasz zacznie gadać z Bogiem.
Mhm. To jest ciekawe, bo ta, ta dzisiejsza historia, no w ogóle cała księga zaczyna się tego, że Pan skierował do Jonasza e, e, słowa. To znaczy, że oni mieli ze sobą, e, mieli ze sobą kontakt, bo Jonasz usłyszał te słowa. Nie jest tak, że Bóg mówił, a, a Jonasz nie słyszał. Jonasz słyszał. Tam była e, przestrzeń e, komunikacji e, między nimi. I ja myślę, że to jest też wielka przestroga dla nas, kiedy zaczynamy rozmawiać z Bogiem, kiedy zaczynamy Go pytać, kiedy zaczynamy na poważnie traktować to, co mówi, no to żebyśmy jednak na poważnie traktowali to, co mówi, bo On nas traktuje poważnie. I, i, i nieraz jest tak, że słuchamy, słyszymy i robimy coś na odwrót, właśnie obieramy właściwy kierunek, tylko zwrot przeciwny, jak powiedziałaś, ale Bóg się upomina. I dzieją się w naszym życiu takie właśnie, można powiedzieć, syndrom Jonasza, nie? Takie dziwne historie, które, no kurczę, dlaczego mi się tutaj coś wali, tam coś się nie układa, tutaj coś się dzieje, nie? Dlaczego?
Tak.
Czy Bóg, czy Bóg mnie, bo, bo wiecie, bo to jest taki moment bardzo delikatny, w którym łatwo sobie to zinterpretować. Bóg mi nie błogosławi, nie? Bóg mnie opuścił, Bóg mnie przeklął, nie? No, niekoniecznie, a nawet na pewno nie.
Mhm.
To jest...
Tak. Ale rozwiązaniem nie jest powrót do postawy, tylko gadanie z Bogiem.
Mhm.
Dlaczego? Bo wielokrotnie mamy też klisze, które żeśmy sobie sami zbudowali, klateczki, które sami sobie zbudowaliśmy.
Mhm.
I potem cokolwiek się w życiu dzieje trudnego, to my mówimy, bo ja nie, tej klateczki nie zrealizowałem. Sobie wbiłeś do głowy na przykład, że miałeś być księdzem, tak?
Tak, tak, tak. Nie masz, wiesz, na twojej liście do zrobienia tego nie zrobiłeś, tu nie pod, jakby nie podciągnąłeś się do tego poziomu, nie?
Tak. Tak, tak. To jest typu ludzie, na przykład niektóre osoby mówią, y, miałem wrażenie, że mam być księdzem, tak? Czy mam iść do zakonu.
Mhm, mhm. Więcej, byłem w seminarium, nie?
I tego nie zrobiłem.
Byłem w seminarium.
O, tak.
Albo wyszedł, wyszłam z zakonu.
I całe życie, tak, i całe życie mi się telepie, że to jest moja wina, że wszystkie te okoliczności są pod...
Mhm. Tak, tak.
Dlatego to nie chodzi o to, że ty wracasz do postawy, czyli musisz to zrobić i zakleszczać cię to. Wszędzie tam, gdzie jest Pan Bóg, tam jest wolność. Czego Jonasz nie zrobił i dlaczego Pan Bóg Jonasza przyciągnie? Nie chodzi o to, żeby on wykonał robotę. Chodzi o to, żeby on Bogu w twarz powiedział: nie pójdę tam. Nie żeby zawinął ogon i udawał.
Mhm.
Zamykamy drzwi, pa. I ja nie będę z tobą gadał. W sensie to zademonstrował.
Mhm.
On ma to Bogu powiedzieć i mam, będziemy mieli jeszcze raz tą historię, ona się przetoczy i jeszcze raz ta historia się przetoczy w księdze Jonasza i dopiero potem Jonasz wywali do Pana Boga.
Mhm.
Kiedy Pan Bóg mówi, czy się gniewasz, czy jesteś taki smutny? Tak, słusznie, jestem okropnie zagniewany. I to będzie pierwszy moment. I tu dopiero strzeli.
Nie chodzi o to, żebyś zrobił to, co myślisz, co Pan Bóg chce. Chodzi o to, żebyś z Nim gadał, może się okazać, że głupio myślisz.
Mhm. Dobry Ojcze, ja Ci dziękuję za te dzisiejsze, za to dzisiejsze spotkanie i za to Twoje zaproszenie do bycia prawdziwym przed Tobą, do rozmowy z Tobą i bycia szczerym. Dziękuję Ci za każdą sytuację, w której em, miałem odwagę powiedzieć Ci, co naprawdę myślę, co naprawdę czuję i doświadczyłem Twojego przyjęcia, Twojej akceptacji, Twojego zrozumienia i prowadzenia dalej. Z tej, z tego momentu, z tego, yy, z tego punktu. Dziękuję Ci, dobry Ojcze, że mnie przyjmujesz z moimi słabościami i ograniczeniami, że widzisz mnie właśnie takiego i, i z takim chcesz rozmawiać. Dziękuję Ci za to, dobry Ojcze. Dziękuję Ci za to, że każdego z nas zapraszasz do tej prawdziwości w relacji z mentalnymi ograniczeniami, lękami, e, uprzedzeniami, z tym wszystkim, co w nas jest. Chcesz z nami rozmawiać, zapraszasz do tej relacji i traktujesz, i traktujesz nas poważnie. Dziękuję Ci za to, że kiedy Cię zapraszamy do naszego życia, Ty naprawdę do niego wchodzisz i naprawdę z nami idziesz i naprawdę nas prowadzisz i nigdy nie zostawiasz. Dzięki Ci, dobry Ojcze.
Boże, błogosławię Cię, bo Ty pokazujesz swoją potęgę przez wszystko, przez żeglarzy. Pokazujesz, co to znaczy, że jesteś Bogiem żywym. Przez ludzi, których spotykamy, pokazujesz, jak Ty żyjesz, jak, jak można Ciebie po prostu widzieć. Błogosławię Cię, Boże, że dla Ciebie żaden człowiek nie jest skreślony na liście do odrzucenia. Na, nie jest skreślony. Za to, że Panie, Ty wysyłasz Jonasza do Niniwy, ale po to, żeby on się nauczył. Także po to, żeby on się nauczył i po to, żeby oni zobaczyli Ciebie. Oni nie mają z tym problemu. Jonasz ma problem. Dziękuję Ci, Panie, że ratujesz zawsze obie strony. I proszę Cię, Panie, za wszystkie nasze konflikty, za wszystkie sytuacje takie trudne, żebyśmy mieli świadomość, że Ty, Bóg, ratujesz zawsze obie strony. I dlatego proszę Cię, pozwól nam, jakby pomóż, pomóż, spraw, żebyśmy Cię szli za Tobą w takiej prawdzie, żebyśmy potrafili wyartykułować do Ciebie, nie, nie pójdę do Niniwy, bo ich nienawidzę, tak, bo nie chcę, żeby ich uratować. I żebyśmy też mogli usłyszeć Twój głos i Twoją koncepcję. I Panie, jeszcze jedno, spraw, żeby była w głowie każdego, było w głowie każdego z nas przekonanie, że to nie my jesteśmy sprawczy. My jesteśmy tylko jak dzwonek do drzwi, ale Ty wchodzisz.
Więc Panie, żebyśmy mogli tak funkcjonować przy Tobie, a nie pchać się i z dzwonka stawać się nagle człowiekiem, który załatwia wszystko. Proszę Cię, Panie, żebyśmy mogli Ciebie anonsować i przesuwać uwagę na Ciebie, a potem grzać się w Twojej chwale. <laughs> Bądź błogosławiony, Boże. Amen.
Amen. Historii z Jonaszem jutro ciąg dalszy, więc zapraszamy na, na, na kolejną odsłonę, na kolejne sprawy. Mm, mamy poniedziałek, Joanna. Co tam, co tam na You My God się dzieje?
Kontynuujemy. Teraz już wchodzi Jozue. We wtorek, w czwartek kontynuujemy list do Rzymian i przed nami kolejne spotkania. Zarysowuje się powoli Sylwester. Link będziecie mieli w opisie. Jeśli byście chcieli do nas dołączyć, zapraszam bardzo serdecznie ze znajomymi, nieznajomymi i tak dalej. I zapraszamy Was także na, na Boże Poruszenia w okolicach Warszawy trzydziestego listopada. Będziemy o szczegółach jeszcze mówić, a wcześniej na weekend do Siedlca taki właśnie ku życiu w dniach czternastego do szesnastego listopada. Jeśli tylko macie taką możliwość, chcielibyście odetchnąć Bogiem, to zapraszamy, żeby też nasze, żeby też uczyć nasze ciała pamięci, a przede wszystkim, no właśnie, wiedzieć, że możesz w ciele powiedzieć Bogu nie, tak jak Jonasz, chociaż dziób myśl milczy, tak, i nic żeś nie wyartykułował, przecież jesteś okej, ale całe twoje ciało i całe twoje działanie powiedziało Bogu nie. I właśnie, żebyśmy mogli spotkać się ze swoim działaniem i jednocześnie jakby zobaczyć cuda Boga w tym ciele, które Pan Bóg nam dał, skorelować je z przekazem i modlić się ciałem także, intelektem poznawać Boga. Zapraszamy, taki jest cel ku życiu. <laughs>
Jeżeli, słuchajcie, jeżeli, bo to się tak może zdarzyć, że kiedy nagrywamy, ja jeszcze nie mam linków dostępnych, a potem przez zapomnienie, czy nieuwagę, czy no po prostu z przyczyn technicznych ten link się nie znajdzie w opisie, to się upominajcie. Upominajcie się w, w, w komentarzach, to ja wtedy albo dorzucę, znaczy dorzucę ten link, a wrzucę też wam w odpowiedziach. Bo to już się zdarzyło wcześniej, więc, więc to, to mówię tak jakby na zaś, nie? Że takie sytuacje mogą, mogą mieć miejsce. Teraz Joanna, jeszcze pytanie o, no, jeżeli są tutaj, a są nowe osoby, w ogóle to serdecznie witamy, wiecie, chamstwo po prostu z człowieka wychodzi. Zamiast was przywitać na dzień dobry no, no, nowych, to teraz dopiero to robię. Serdecznie was witamy, jeżeli przyłączyliście się do nas niedawno. Więc jeśli chodzi o te spotkania na you my god kropka p l, nie każdy wie, co ma zrobić, żeby w nich wziąć udział.
Trzeba wejść na stronę you my god kropka p l, wejść na narzędziownię Chodzi o to, że zdobywamy tam narzędzia, zakładka narzędziownia i tam już jest wszyściutko napisane.
Zakładka narzędziownia, tak? Mhm. Mhm. Okej.
Wszyściutko. Tam po prostu trzeba tylko czytać i wypełnić formularz. Tam jest wszystko wszyściutko opisane w formularzu.
Czyli generalnie przez formularz.
Wypełniasz, idziesz dalej.
Mhm.
Tak, tak, tak. Jeśli ktoś ma jakiś problem, to piszemy na kontakt małpa you my god kropka p l.
Na kontakt you my god. Tak, tu akcentujemy you my god kropka p l, ponieważ w każdej innej sprawie już związanej ze spiżarnią, e, ze spiżarnią wiary łączymy się przez kontakt małpa spiżarnia wiary kropka p l. Tak właśnie to, e, tak właśnie to wygląda. Słuchajcie, cudownego dnia wam życzymy, pięknego, e, całego tygodnia. Mm, to nie jest pierwszy dzień, wczoraj był pierwszy dzień, niedziela był, była pierwszym dniem tygodnia. E, dzisiaj już jest drugi, ale pierwszy dzień pracy dla wielu z was, więc naprawdę dużo sił, dużo sił bożych do zmagań, e, w czasie tego, e, w czasie tego tygodnia. Widzimy się jutro.
Z Bogiem.